Cześć, z tej strony Mixu. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, skąd wziąć klucz na Steam, Grid dwa, jakieś tam dodateczki, wiadomo. Oczywiście rejestrujemy się na tej stronie, humble jakieś. Akceptujemy na e-mail po zalogowaniu się. Get the game oczywiście, get now, wszystko wiadomo. Potem biblioteka. Error, bo już oczywiście to wziąłem. Tutaj już klucze, które zużyłem, oczywiście. Tutaj tak o, pojawi nam się klucz do Grid dwa, do dodatku i do kolejnego dodatku. Link do tej strony macie w opisie. Zostawcie lajka, suba, no scam oczywiście. Mogę wam pokazać moją tutaj bibliotekę Steam, że już jest na mojej bibliotece, tak samo jak te dodatki, tak samo jak moje dodatki już też są na Steamie. Także like, subscribe i dajcie znak w komentarzu. Do zobaczenia.